Witam Was na moim kolejnym odcinku na kanale. Gramy dzisiaj Fortnite'a w nowym rozdziale i no, nie nagrałam wam eventu, no ale miałem zrobić live'a, ale się nie dało zrobić live'a, więc no, zrobimy sobie odcinek. Będzie też git chyba. No to gramy Battle Royale. Chyba wy coś tu jesteście. Aminam Greedy. Oh yeah. Greedy. O, tak będzie git. Ja jeszcze całej mapy nie widziałem, no ale ja chcę pójść. Sus Among Us, sus! Sus Among Us! Ja bym se poszedł na... No, chwila, no bo ja zawsze tego nie mogę znaleźć. O, dziwna kraina. Dziwno kraina. Dziwno kraina. Bo ja lubię bardzo tą miejscówkę, ale nie zależy od losu teraz. Widzowie. Jakby ktoś z was nie grał jeszcze w tym sezonie, no to los. Chyba fajnie mi wybrało. Nie wiem, że to mi git wybrało. Tak, tu mi taką gitówkę wybrało. Na 4 sekundy ja się obracam. 6, 5. Nie udało mi się chyba. No okej. Okay. Ja już was tutaj nie będę poprawiał, bo no ląduję. O tak. Ja na to sobie chcę pójść. No okej. Jedziemy, ludzie! Uuu, juhu. I jak tu fajnie. A to co?
To mi wyszczeliło lód, czy co? Jeśli wiecie, co to robi, to weźcie mi powiedzcie, bo ja nie wiem. Ja tego nie panimaju. W ogóle ale dajcie znać, czy się cieszycie, że MK została zmieniona zwykła. A ty... Ja cię nie panimaju. O pontony, juchu. Ja będę wyścigowcem, patrzcie. Normalnie wyścigi! Ja! Wyścigi normalnie. Mówiłem, że wyścigi będą. Dobra, ty masz, pani Maju, w tą stronę. Mój wóz nazywa się Pani Maju. Mój wóz to Pani Maju. Dobra. A poleciał! Sobie pompa poleciała w sumie. A nie poleciał pompa. A poleciała pompa. Ale poleciała też pompa. No znowu pompa. Nie, no ja tego nie. Ja nie pani Maju tej gry. Nie do końca, wiecie? Dżungla jam. Dżungla jam. O nie! Granat dla dzieci! O nie, on się odbił. W wywodzie granat, to nie, granat to nie, tylko nie to. Dajcie znać, co wolicie. Juice WRLD'a, czy wolicie Eminema? Ja kiedyś Juice WRLD'a, no ale teraz Eminemik.
Jo! Ty dobre to jest. Widzieliście to? To jest splash taki. Widzieliście to? Jeju ma! Jak to mną czącha tu? Ju, ju. Wy to rozumiecie, że to jest takie fajne? Jeśli tu nie byliście, to polecam wam pójść, bo to jest takie fajne. Chwila, nie, moje ammo, ammo, ammo. Hamuj, ammo, dzięki, nara. I będzie skok śmierci. Szybko! Bosik, tylko... Dobra, idę po bossa. I ten boss się nie rusza, ale po prostu gracz może się też nie ruszać. Jakby co, więc... Ale oby to był boss, bo ja chcę zostać bossem. Bo ja na razie byłem tylko raz bossem. Dobra, nice. Ja byłem właśnie tym bossem. Masz! Yes. Ja jestem bossem. Ciak, Jack, MK. Czepiaki są w tej grze! Ja nie wiedziałem, że są w tej grze czepiaki. A wy wiedzieliście? I tego serio się nie da wyrzucić. Ja nie widziałem, żeby mi kilka dni temu wypadły czepiaki. A teraz jestem... Ratata, ratata, ratatata, ha, hu, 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 hu.
Jeśli będziecie mogli napisać, to napiszcie, czy lubicie mnie oglądać. A jeśli nie będziecie mogli, to no to trudno, ale skoro mnie oglądacie, to chyba lubicie. Chcesz się bić z busem? Z busem się nie bije. No to! No to dziwisz się, że zginąłeś, bo walczysz z bossem właśnie, no. Do bossa się nie lata. Bo boss cię pokona. Bo ma więcej HP od ciebie. Słabo poleciałem. Przynajmniej mam całego kewa. Ja mam dokładnie 250 HP. Czajcie to? Boss lata. Ej, w ogóle widzieliście, że jak w tym sezonie, żeby boss latał? Bo ja nigdy nie widziałam, żeby boss latał, a teraz mogę. A nawet nie wiedziałam, że są te skrzynki w tym sezonie. Albo nie, nie będę komuś rozpalał. Bo może być wtedy jednego gracza mniej. Przecież. Tam wali, okej. Do balonu wali. Wiem, że widać mnie na mapie, ale może on nie gapi się na mapę. Aranu, anu, aj. Aha. To nieźle. Mamy przynajmniej nieskończonego sprinta se. A czemu dzisiaj nagrywam? Ponieważ nie miałam nic do roboty. A chłop mnie... O, nie miałam nic do roboty i dlatego. Koronka, thanks. Chuck Jack. Nie miałem nic do roboty, więc myślę sobie, No używaj coś tego mi. No uciekaj gdzieś! Nienawidzę go. Yo! Yo! No nie! Kurde! Jezu! No ja cię. A ja w ogóle mam jeszcze ze Simpsonów. Czajcie to? Nowy sezon, nowy karnet. Widzicie to? Nowy sezon, nowy karnet. No dobra. O, o. No chciałem już mówić, no dobra, ja już kończę ten odcinek, no ale mi tutaj to wyskoczyło. No ale no, dobra. Zawsze musi być taka chwila, że kończy się odcinek. Ale to nie jest ta chwila, bo to jest chwila zmiany gry. Na Robloxa. Zagram z chwilę. O, w ogóle to bardzo polecam wam tą gierkę, bo to jest taki fajny horrorek. I możecie sobie zagrać. Może... Nie obiecuję wam, ale może w kolejny poniedziałek pojawić się może film w poniedziałek. Poniedziałek, który teraz będzie oczywiście. I nagram wam tą rzeźnię. Więc no, chciałbym też wam poinformować, że na telefonach, tabletach a na konsolach i takich no Jakby, no wiecie, takich, jakby wam to powiedzieć, no na konsolach, komputerach, laptopach, chyba laptopach, bo na telefonie i na tabletach, i może na tabletach, żebyście pisali i żebyście chcieli pisać na czacie coś, to potrzebujecie tylko po prostu zrobić zdjęcie se twarzy z każdej strony. Znaczy z prosto, lewo, prawo. Czyli, że najpierw macie prosto głowę, potem obracacie ją w lewo, potem w prawo. I Roblox będzie wam robił zdjęcia i przeznaczy wam, będziecie grać z kimś w podobnym wieku. Na przykład mi dało od 9 do 12 lat, mnie dodało, no i zgadło, bo mam, albo nie, lepiej wam nie mówić, bo to mogą być prywatne rzeczy. A dobra, mówię, 9 lat mam. No i jeśli wy po prostu nie zrobicie se zdjęcia, nie piszecie na czacie, ale możecie grać Robloxa dalej. Więc tyle z informacji. No i bardzo wam, serio, bardzo, bardzo, bardzo polecam wam tą grę Rzeźnia. Serio, bardzo. Bardzo, bardzo, bardzo mocno wam to polecam. Więc możecie sobie zagrać. No ale... No ja już kończę ten odcinek. Pa, pa!